Cześć, jestem Adrian i jestem zastępowym zastępu batalion, przy tym też z- najmniejszym zastępowym w Hufcu. Yy, To jest nasz Z Z jesienny, przy którym naszym zadaniem jest zbudowanie domku yy, z palet.
Chcieliśmy zrobić chatkę, żeby mieć swoją bazę w lesie i żeby można było się dobrze też przy tym bawić i się nauczyć czegoś nowego. No i zastanawialiśmy się trochę nad materiałem, z czego to zrobić, czy jakieś tam odpadki tartaczne, <laughs> czy, czy, czy deski kupować, ale ostatecznie stanęło na paletach, bo to jest materiał, który stosunkowo łatwo dostać nawet za darmo.
Mm, ogólnie to było bardzo satysfakcjonujące i takie można było spełnić swoje marzenie takiej bazy w lesie. Aczkolwiek y, jeden problem był, że to chyba jednak naprawdę był, y, powinien być plan na pół roku, a nie na jeden weekend. I po prostu ilość pracy, y, jaką trzeba włożyć w to, y, była zbyt duża na taki Z Z.
Tutaj się pojawiły problemy, dlatego że mm, rozbijanie palet na deski zajęło nam o wiele więcej niż myśleliśmy, że nam zajmie. Też transport palet w takiej formie, jakie one są, był wymagający, co pewnie widzieliście na filmie albo będziecie widzieć.
Pomysł bardzo dobry. Wykonanie minimalnie gorsze, lecz też bardzo dobry, uważam.
Z chatki y, udało nam się zbudować podłogę. No i jakby tak naciągnąć się dwa moduły ściany. No nie za dużo, aczkolwiek y, mam nadzieję, że jeszcze spotkamy się kiedyś i dokończymy y, naszą chatkę, naszą bazę w lesie, nasze marzenie.
Fajnie, że mieliśmy ciepłą chatkę, bo padało i miło było tak po całym dniu pracy umyć się w lodowatej wodzie, wodzie ze studni, a potem nagrzać się przy kominku.
Było zimno, to trzeba stwierdzić, bo padał deszcz i pracowaliśmy w deszczu, ale za to niedziela uraczyła nas bardzo, bardzo fajnie, bardzo fajną pogodą, bardzo dużo słońca było.
Ktoś nie zjadł, to będzie mógł skorzystać z jacuzzi. To jest naturalne.
Jedzenia było za mało.
Sorry, sezon.
Dobrze. Jak, jak się czujesz po tym, że Daniel nie zmył naczyń, które miał zmyć?
Bardzo źle się z czymś czuję, dlatego że mm, uważam, że nie powinien robić coś, jeśli on tak y, właśnie powinien być za to odpowiedzialny, jest za to odpowiedzialny zresztą. W ogóle to czemu ja to... Weź to z kasy, to nie ma sensu. W złej sytuacji mnie wziąłeś w ogóle, w złej sytuacji mnie nagrywasz.
A jakie, jakie tobą kierowały uczucia w momencie, kiedy dowiedziałeś się o tym, że musisz zmywać te naczynia? Co tu się odbywa? Hmm?
Hmm. Dobranoc.
W tej formie bym y, chyba...
Zmienił drużynowego.
No, Antek sam odpowiedział, tak? Więc jakby się problemy same rozwiązują tutaj. Jak, co bym ten? Czy pojechał? Pojechałbym jeszcze raz na taki Z Z.
Do wytrzenia. Mm, mm. Mm, mm, mm. O nie. Pierwsza klasa. Wspaniała, najlepsza rybka, jaką jadłem w życiu.
Wydaje mi się, że Z Z był mega udany, aczkolwiek jeśli miałbym na niego jechać jeszcze raz, to zmienilibyśmy kilka rzeczy.
Jak ci się podobał Z Z?
Był świetny, po prostu yy, nic dodać, nic ująć. Minusem był deszcz i trochę ciężka praca, ale daliśmy radę. Przynajmniej trochę zbudować dom.
Z Z mógłbym uznać za udany, a opowiem go w trzech słowach. Mokro, luksusy i ciężka praca. U niektórych.